Takim najważniejszym przypadkiem chciałabym się pochwalić zdjęciami, ale ja mam te zdjęcia na WhatsAppa i ja może kiedyś pokażę. To jest pacjent z... No i ja kiedyś o nim opowiadałam. Facet z raku, 60.
Przyślij mi zdjęcia. Mario, przyślij mi zdjęcia na WhatsAppa, a ja je wkleję, mogę je dokleić tutaj do naszego Zooma.
Dobrze, tylko Haniu, nie zrobiłam najważniejszego, bo nie zrobiłam tego zdjęcia w momencie, kiedy to było, bo to w ogóle rana owrzodzeniowa leczona latami.
Aha.
<laughs> Ojej, nie wiem, no 2 lata, 3 lata. Ja do tego człowieka jeździłam od lutego na zlecenie. Środki specjalistyczne, no to w sumie to ja wymyślałam, bo niestety, ale wiedza doktorów dzisiaj w POZ-cie, no, jest taka znikoma. Moje doświadczenie to jest przez 25 lat pracy jako pielęgniarka środowiskowa, więc różnymi sposobami był leczony, ale niestety ta rana się nie zamykała. Mało tego, trafił do chirurga i prosiłam, żeby się wypowiedział tutaj chirurg, bo nie podobała mi się kość, bo ja normalnie widziałam tą kość piszczelową. Wiecie? Bo to jest takie miejsce nieciekawe. No i niestety, ale tam nastąpiła w 2 punktach dość znaczna martwica. Pan chirurg nic innego, tylko skierowanie do szpitala na amputację. Gościu się tak wystraszył, powiedział, że absolutnie on nie podda się, bo nie dosyć, że spaceruje z wózkiem po domu, na wózku inwalidzkim jeździ, jeżeli chodzi o wyjście z domu. Nie wyobraża sobie bez nogi i mówi, proszę, proszę spróbować tymi plasterkami, bo pani się obkleja, widzę. Proszę spróbować, zobaczymy, co będzie. No więc słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że po 2 dniach zastosowania tylko glutationu nie przeprowadzałam żadnej detoksykacji. Oczywiście 3 strzały były u niego. Po 2 dniach on sam zauważył, mówi, proszę pani, to jest niemożliwe, żeby to tak pięknie, mówi, zaczęło zabliźniać się wokół, pojawiła się żywa tkanka. Plamy martwicze na kości zaczęły ciutkę mi blednąć i wtedy zastosowałam u niego Aeon. Zresztą bardzo tkliwy to miejsce owrzodzeniowe przy dotykaniu opatrunkami, no facet mi syczał. I zastosowałam też Iceway'e na punkty K7.
Aha.
Bardzo był pozytywnie tak wyraził się, mówi, proszę pani, czy jest to możliwe, żeby mi ból minął rany, żeby minął mi ból stawu biodrowego, stawu barkowego, gdzie do tego stawu barkowego mu tam podawano oczywiście sterydy na 28 dni. Czy jest to możliwe? Że ja mówię, tak, jest to możliwe.
Tak.
I
Popatrzcie, że często ludzie zadają pytanie, właśnie takie pytanie, czy to możliwe, że po 10 sekundach przestało boleć? Czy to możliwe, że niegojąca rana od 2 lat się zagoiła? Czy to możliwe, czy to możliwe? To niemożliwe, żeby to było od plastra, no bo takie małe coś, co to może dawać?
Tak, tak.
Nie może to dać nic, prawda?
Tak. W każdym razie ja robiłam zdjęcia co tygodnia. W momencie, kiedy przychodziłam na urlop, prosiłam koleżankę, która wjeżdżała do niego, ja mówię, raz na tydzień proszę, przyślij mi to zdjęcie. Słuchajcie, ona sama przed dzień mojego przyjazdu do Polski, żeśmy rozmawiały przez Messengera i ona mówi do mnie, słuchaj, mówi, to jest niewiarygodne. Facet, mówi, ożył, mówi, facet, mówi, ma twarz, mówi, nie ma takiej pomarszczonej, ale ja już wtedy zastosowałam, powiem co, karnozyna szła, po 5 dniach karnozyna, glutation, aeon, później, no oczywiście iSwaye cały czas, co prawda mówi, że co 24 godziny, ale mówi, lepsze dla mnie jest ten produkt przeciwbólowy w postaci tych plasterków, aniżeli to, co mam naklejane plastry z tramalem i tam z czymś jeszcze, które uszkadzają inne narządy, wątroba, śledziona i co tylko.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Zaczął, to znaczy tak, nie pił mi na początku, ale zmusiłam go do picia, to bo to chodziło o to, że trzeba było do tej toalety, wiadomo, chodzić, a on był ograniczony, ale w momencie, kiedy zastosowałam po 3 dniach karnozynę, glutation, aeon, iSwaye, zaczął normalnie funkcjonować po domu, bo tak to był po prostu przykuty albo do wózka, albo do krzesła. I jeśli chodzi o X-y, zastosowałam po 15 dniach X-y, bo przez 10 dni przechodził jak gdyby taką, no ja nie wiem, czy to detoksykację, ale był glutation, aeon, karnozyna, no i te przeciwbólowe, tylko nie dawałam mu energii.
I żałuję, ale jutro pojadę i założę mu, bo jest obrzęk stopy zdrowej, no zdrowej w cudzysłowie, i chyba go tam obkleję, bo troszeczkę się zmartwił. Mówi, że nie będzie wołał pani doktor, mówi, bo wie pani, ona tylko przyjedzie i achy i ochy, mówi, będzie, mówi, tutaj mi mówiła, bo wypisuje mi tylko i wyłącznie na recepty na środki specjalistyczne opatrunkowe, bo to są Hartmana, bardzo dobre. I do tego wymyśliłam ja sama płyn, którym są nasączone te specjalistyczne opatrunki. One po prostu mają za zadanie tylko i wyłącznie nawilżyć ranę i wyciągnąć ten stan zapalny, bo minimalny jest, ale jest minimalny. Narosła tkanka mięsna 2 centymetry, także zaczyna nakrywać mi tą kość piszczelową. Znikłe kompletnie, nie widać martwych tkanek na kości. Także ja się bardzo cieszę. No, koleżanka mówi,
No to rewelacja. A czy próbowałaś X39?
no i chcę powiedzieć, że klejone jest, zanim wyjechałam, nakleiłam mu przeddzień wyjazdu X39, Aeon, karnozyna do tego szła, przeciwbólowe to już tam sam sobie kleił na te K7, bo mu było najwygodniej. I dołożyłam mu w poniedziałek, jak byłam po raz pierwszy, X49. Do tego glutation dołożyłam jeszcze, bo po tych 3 tygodniach to uważałam, że ten glutation robi dobrą robotę dodatkowo, prawda? Bo jak gdyby współdziała, jeśli chodzi o tutaj o X39 i 49. No i czekam efektu, zrobię zdjęcie jutro i ja wyślę tobie, bo mam ich sporo.
Mhm. Dobra.
Dobrze?
Super.
To jest dla mnie takie najważniejsze, bo to taki człowiek, który był, nie dowierzał, prawda? Ufał bardzo tym, jak to się mówi, konowały, tak? <laughs> Bardzo. <clears throat> A teraz widzi sam, że po prostu trzeba szukać innej drogi, jeśli chodzi, żeby żyć, żeby być.
Tak, tak. No to jest technologia XXV wieku chyba. <laughs> Bo my jeszcze nie dorośliśmy do tego, nie, trudno jest uwierzyć w to, że takie małe coś może coś robić. Niektórzy ludzie tego nie widzą, bo zobaczcie, jak jest jakaś rana czy ból, to od razu wiadomo, że działa. Ale jak nie ma rany, nie ma bólu, tylko trzeba ponaprawiać organy wewnętrzne, no to nie widać tego, czy tam się coś dzieje, czy nie, prawda?
Ja powiem tak, no wczoraj bardzo tak pozytywnie zareagowała pani, która była gościem w tym domu, gdzie byłam, bo ma zrypane kolano, no w to kolano tam były podawane sterydy, nie? Zniszczyły i do operacji i tak rozmawiamy, bo ona mówi, co pani ma na tym, tam na plecach, nie? Ja mówię, a taki plasterek. A co to za plasterek? No więc poszłam do samochodu, przyniosłam pudełko. Chciałabym zobaczyć, zaczęła robić zdjęcia. Proszę panią, a może ja bym spróbowała? Ja mówię, to nie ma sprawy, a co by pani chciała, nie? Ja mówię, może byśmy przeciwbólowy nakleili. Akurat miałam otwarty AcuLife, przykleiłam jej na to kolano od wewnątrz, znaczy to lewe kolano, od wewnętrznej strony, czyli prawej strony, przykleiłam biały, z drugiej strony w miejscu bólu był brązowy. I ja mówię, tak po 5 minutach może by pani się przeszła, nie? Może by ja przekleję. Wstała, bez podpierania się, wstała i mówi, to jest niewiarygodne, mówi, to działa. Ja mówię, no tak, to działa. Ja mówię, a może pani wejdzie, bo po schodach jak wchodziła, to musiała poręczy albo po czterech do którego stopnia. 71 lat kobietka. No i mówi do mnie, to jest nieprawdopodobne. Mówi, no ja mogę wejść bez niczego, mogę zejść. Mówi, no super, proszę panią, ja w to wchodzę. Także ja miałam się zapytać dzisiaj odnośnie tego wnuka, bo ja zapiszę, to z Bydgoszczy osoba, bo mówi, dla mnie też bardzo ważny jest wnuk.
Brawo.
Tylko ja mówię, tutaj no jest to, że są przyjęte te pomidorki, o.
No. Tak, to tym bardziej powinni się oczyścić. Tym bardziej niech zastosują detoks. Nie?
No ale jeszcze się pochwalę jedną sytuacją, to moja wnuczka, 14-latka, czynnie uprawia sport, jej sportem to jest piłka nożna, w ogóle jest powołana do kadry wojewódzkiej. Wysoka dziewczyna, 1,74 m wzrostu, przerosła mnie. Bardzo poszła do góry w okresie pół roku, tak? No ale jej takim hobby to jest piłka, piłka, piłka. <laughs> Cieszę się, bo nie jest internet <laughs> albo gdzieś tam przebywanie.
<laughs>
W każdym bądź razie no, doszło do tego, że straszny ból w zgięciach kolanowych i to taki ból, że no, zaczęła jęczeć. Ja mówię, czekaj, ja ci spróbuję. Nakleiłam jej Icewaye na jedno i drugie zgięcie. No ale potem, nie wiem, czy się spodobały te plasterki, przeszło, bo nie mogła nawet wyprostować w pozycji leżącej nóg. One były w zgięciu tak. I Przeszedł ten ból, nakleiłam jej, bo zauważyłam obrzęk też kolana. No ona często ulega po prostu jakiemuś tam upadkowi podczas grania, bo wyjeżdża na różne mecze. Była w Hiszpanii na obozie. W każdym bądź razie wtedy jeszcze nic się nie działo, ale to jest wynikiem tego, że ona bardzo, bardzo mocno poszła do góry. Miała 1,68 m, w tej chwili 1,74 m. Także te ścięgna chyba nie są i za krótkie, ale wynik tutaj też ból kolana i nakleiłam jej na kolano Energy po prawej poleni na jedno kolano. Do tego dostała glutation i dostała karnozynę przez 5 dni i muszę wam powiedzieć, że pięknie to zeszło.
Super, super, można jej też kleić Energy Enhancer, nie? Bo Energy Enhancer jest dla sportowców, powinna mieć lepsze wyniki, powinna się szybciej regenerować.
Tak.